Zgodnie z zapowiedziami władz miasta przedszkole na osiedlu europejskim powstanie. W przyszłym roku będzie przygotowany projekt, a za 2 lata powstanie przedszkole. Będzie to duże przedszkole. Na początek stworzone zostanie 5 oddziałów przedszkolnych i 3 oddziały żłobkowe, ale z możliwością rozbudowy tego przedszkola i żłobka nawet do 10 oddziałów z bardzo dobrą infrastrukturą, z placami zabaw dla dzieci, wkomponowane w zieleń. W budżecie w tej chwili są przygotowane pieniądze na projekt. Przetarg zostanie ogłoszony w przyszłym roku i mam nadzieję, że on zostanie wykonany. To nie jest bardzo skomplikowany projekt. Oczywiście ze względu na rozmiar tego przedszkola na pewno będzie to trzeba zrobić dobrze i dokładnie.
Mam półtorarocznego synka i chciałabym go właśnie dać do przedszkola w pobliżu mieszkania, domu, gdzie mieszkamy, ale najbliższe jest na Staszica. Także no, będzie bliżej na pewno.
No dzieci tutaj jest masa, więc na pewno mamy będą miały bliżej.
My czekamy na to <laughs> z niecierpliwością, powiem szczerze. No mi jest ciężko gdzieś z dziećmi tutaj dalej do przedszkola dojść, prawda? No, dojazdy też są takie słabsze. Gdzieś na przykład ja bym chciała dziecko swoje dać tutaj na dół, na Słoneczne osiedle. No i niestety tam dojazd ciężki jest autobusem czy tramwajem, nie?
Dużo by wam ułatwiło.
Jasne, że tak, także liczymy na to, że będzie jak najprędzej.
Gorzowianie są w dobrej sytuacji, dlatego że w ostatnim czasie w mieście dzięki władzom miasta i dzięki współpracy z Urzędem Marszałkowskim stworzono sporo nowych miejsc w przedszkolach. Gorzej sytuacja wygląda ze żłobkami, ale to też się poprawia. Natomiast powstanie tego przedszkola oczywiście powinno rozwiązać gruntownie wszystkie problemy, a szczególnie problemy tej części mieszkańców miasta, bo to oni najbardziej potrzebują takiego przedszkola, które będzie blisko ich miejsca zamieszkania.